Cześć, siemanko, minął już ponad miesiąc od mojego niefortunnego wypadku, w którym połamałem sobie troszeczkę kręgosłup. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to macie osobny film, gdzie jest wszystko na ten temat, ale myślę, że tutaj większość osób to już wszystko wie. W każdym razie minęło już kilka dobrych tygodni od wypadku oraz od operacji, jaką wtedy przeszedłem. Także pora na aktualizację tego, co u mnie, jak sobie żyję, jak sobie radzę i czy coś już mogę robić, bo rzeczywiście przez te kilka tygodni no, dokonał się pewien progres, coś tam się zaczęło powolutku dziać, także dzisiaj pokrótce Wam to wszystko przedstawię i troszeczkę również pokażę. Ostatnio dokładnie trzydzieści dni od wypadku zacząłem coś tam sobie powoli kręcić na trenażerze, także witam w moich skromnych progach w Stroniu Śląskim. Ten pokój generalnie zazwyczaj spełniał dwie funkcje. Po pierwsze stoją w nim rowery, a po drugie czasem jak ktoś do mnie przyjeżdżał, to sobie po prostu w nim nocował właśnie na kanapie. Teraz spełnia również trzecią funkcję, czyli jest tutaj po prostu moja sala treningowa. Tak wygląda mój setup. Mamy oczywiście laptopa ze Zwiftem, mamy wiatraczek za stówkę z Leroya, no i mamy <laughs> tutaj, trzeba było troszeczkę modyfikację wprowadzić. Zobaczcie, ponieważ moje plecy aktualnie nie pozwalają mi dogiąć się aż tak nisko, jak to jest normalnie na szosie, po prostu dolne kręgi mam zaspawane, no mam tam wkręcone pręty i śruby, więc się tak nie dognę na dłuższą metę przynajmniej. Także musiałem coś wykombinować, więc kupiłem jakiś taki najtańszy mostek z regulacją kąta, jeszcze go przykręciłem w ogóle w drugą stronę. No i dzięki temu kierownica jest dużo bliżej, dużo wyżej i jakoś mniej więcej jestem tak w stanie jechać, chociaż i tak raz na jakiś czas muszę po prostu ją puścić, wyprostować się i pojechać z rękami w powietrzu, ale generalnie tak hybrydowo mogę sobie jak najbardziej jeździć, pedałować. Ostatnio jeździłem półtorej godziny, myślę, że dwie, może dwie z haczykiem spokojnie jestem w stanie pokręcić. Zobaczymy, jak to będzie szło. No nie jestem w stanie oczywiście robić na razie żadnych konkretnych treningów, jakichś tam interwałów, powtórzeń, ale i tak no spoko, że po prostu jestem w stanie chociaż sobie w tej drugiej strefie gdzieś tam przy niższej jej wartości jechać. No to zależy, do czego porównać, tak? Gdyby to zestawić z tym, co normalnie bym robił, jakbym trenował o tej porze roku, no to jest to lipa. Ale z drugiej strony, gdybym na przykład miał teraz jakoś tam ciężko połamaną nogę, czy jakąś tam inną kontuzję, która nawet tego by mi uniemożliwiała, no to nie robiąc nic, a móc robić to, to jest to i tak super opcja, więc jak najbardziej dla mnie jest to duży, duży plus i cieszę się po prostu, że mogę popedałować chociaż tyle, ile mogę. Niektórzy pytają, jak sobie radzę na co dzień, czy jestem w stanie normalnie funkcjonować bez niczyjej pomocy. Oczywiście, że tak, w zasadzie tylko przez pierwsze dwa tygodnie po operacji, kiedy jeszcze miałem szwy, no to potrzebowałem kogoś rzeczywiście żeby codziennie zmieniał mi tam opatrunek, no bo szwy były na plecach, tam gdzie, tam gdzie było robione, więc sam bym tego nie ogarnął. No i też potrzebowałem kogoś, żeby mi robił zastrzyki przeciw zakrzepicy, aczkolwiek nie dlatego, że było to fizycznie niewykonalne, tylko pewnie psychicznie jednak samemu wbić sobie igłę to dla mnie jest trochę e, too much. W każdym razie generalnie teraz już na spokojnie mogę sobie samemu żyć, funkcjonować. Wróciłem do Stronia Śląskiego, tutaj sobie siedzę od paru ładnych tygodni i tak naprawdę jedynym mankamentem życia codziennego jest ubieranie skarpetek. Jest to najbardziej problematyczny element dnia. Także pokażę Wam teraz procedurę, jak to wygląda. Będziemy do tego potrzebować stolik albo jakieś inne podwyższenie. I teraz tak, noga do góry i teraz najtrudniejszy etap, czyli naciągnięcie tego na palce, bo najbardziej się trzeba wy-, wygiąć, wyciągnąć. No i po serii takich dziwnych łamańców i zgięć już prawie to mamy. Teraz trzeba ją tylko naciągnąć. Już jesteśmy prawie w domu. No. I proszę, mamy to drugie, Wam nie będę pokazywał, bo myślę, że nie ma po co. Także poza tymi drobnymi niedogodnościami, jak właśnie spowolnione ubieranie skarpetek, to żyje mi się bardzo dobrze. Odpowiadając od razu na potencjalne pytanie, tak, dezynfekuję ten stół po każdym takim ubieraniu skarpetek, a w ogóle to mam bardzo czyste stopy. Jeszcze taka ciekawostka, korzystając, że akurat mam w jednym pomieszczeniu trzy rowery, na których najwięcej jeździłem, jeżdżę w tym roku, to zwracam uwagę, że we wszystkich jest dokładnie takie samo siodełko. Jest to Selle Italia Flight. Tutaj w szosie jest akurat wersja z dziurą, ono ma chyba oznaczenie X, jeśli dobrze pamiętam. Natomiast w endurówce, jak i w elektryku jest wersja bez dziury. Natomiast siodełko jako takie, jego kształt, długość, wszystko jest to dokładnie to samo, po prostu te nie mają wycięcia. No jest to na tyle istotne dla mnie, że po prostu jak już dobrałem siodełko dla siebie, które mi bardzo dobrze pasuje, bardzo dobrze leży, no to założyłem dokładnie takie same do wszystkich rowerów, żeby wszędzie, że tak powiem, mój tyłek był zadowolony. No z siodełkami oczywiście to jest tak, że no trzeba je dobrać dla siebie, tak? Są różne szerokości, różne długości, mamy różne tyłki, różne rozstawy kości kulszowych, ale ja oczywiście bardzo Selle Italia przy okazji polecam. Mimo tego, że to jest teoretycznie siodełko szosowe, to jest model dedykowany na szosę, to daje radę jak najbardziej również przy jeździe no, w endurówce czy też w elektryku. Jest to tyle istotne, że jednak no, taka endurówka gdzieś tam czasem się wywali, czasem się za to siodełko wiesza rower na wyciągu, więc nie jest to takie oczywiste i delikatne siodełka czasem potrafią się szybko pokrzywić czy też połamać, a to rzeczywiście Mimo tego, że nie jest jakoś tam bardzo ciężki, ono waży chyba około dwustu pięćdziesięciu czy dwustu trzydziestu gram, to jest naprawdę, naprawdę solidne i wygodne. Raz w tygodniu przyjeżdżam także do Radka, do jego gabinetu. Jesteśmy na ulicy Jerzmanowskiej sto siedem na obrzeżach Wrocławia. No i Radek pracuje ze mną, żeby po prostu postawić mnie szybciej na nogi, żeby generalnie kontrolować też moje ciało, to jak dochodzę do sprawności. Także pokażemy Wam dzisiaj pokrótce, jak taka wizyta na ten moment wygląda. Każda wizyta u Radka wygląda nieco inaczej w miarę jak moje ciało powoli się regeneruje i dochodzi do siebie. Początkowo, kiedy byłem świeżo po operacji, miałem szwy, wiadomo, jeszcze otwartą ranę, potem kości nie były jeszcze zrośnięte. Radek tak naprawdę w ogóle się nie zbliżał swoimi rękami do tego rejonu pleców, które były uszkodzone. Masował mi pozostałe części ciała, żeby po pierwsze pobudzić krążenie, pobudzić limfę, co przyspiesza też regenerację tego uszkodzonego miejsca, mimo że samego jego się nie masuje, a też przy okazji skutkiem ubocznym tego było to, że moje ciało zostawało nieco poluzowane przez te wszystkie napięcia, które się w nim kumulowały podczas leżenia w szpitalu, czy też potem podczas życia codziennego, no bo nie ma się co oszukiwać, że przez ostatnie tygodnie czy miesiące no jestem dosyć sztywny i nie mam pełnej swobody ruchu i nie jestem się sam w stanie dobrze porozciągać, nie jestem w stanie przybierać wszystkich pozycji, które normalnie się przybiera, nie jestem w stanie spać, schylać się i tak dalej, więc po całym takim tygodniu naprawdę, naprawdę te napięcia się kumulują, jednakże w miarę tego, jak się cały czas goję, no to cały czas można pozwolić sobie na więcej. No i na ostatnim spotkaniu, to było czwarte lub piąte, Radek już mógł nawet swobodnie pracować na bliznach, na tym rejonie, który był uszkodzony.
Boli?
Nie.
Czujesz to w ogóle jakoś?
Nie, w ogóle. A ty dookoła blizn teraz jakby przeciągasz?
Już na samej bliźnie.
A, na bliźnie nawet, a to...
Już ruszam, y, tak. Już jest, nie ma żadnego strupa, pięknie zaklejona. Mobilizujemy bliznę, tak, żeby nie było zrostu i żeby poprawić drenaż już tej okolicy, nie?
Okej. Okej. Okej, okej.
Już jest ten czas, gdzie mogę, już całe plecy dotykam, nie? Nie omijam.
Okej, no to nie, no to w ogóle, w ogóle mnie to nie boli, także spoko.
Mhm. I to wiesz, ja już przyjeżdżałem rękoma po tych twoich połamanych wyrostkach kolczystych, nie?
A, no to fajnie.
Fajnie, fajnie, no. Goi się jak na psie.
<laughs> No najbardziej, najbardziej właśnie odczuwam, jak już y, zaczyna powiedzmy mijać ten tydzień, prawda?
<laughs>
Tak, już jest tam, jak na razie się co piątek spotykamy i przychodzi tam powiedzmy czwartek, to już tak zaczynam myśleć, że fa- fajnie, że jutro mnie, wiesz, y, przemasujesz, bo jednak brakuje tego, brakuje tej możliwości samego takiego rozciągnięcia się samemu, nie?
No. Tak. To już cię trochę... Mhm. Tak. Tak, tak. Bo wyginanie się jak kot, nie?
Y, Tak, no nie jestem w stanie i, i jednak tam w przeciągu tygodnia tam suma tych napięć już się trochę zaczyna kumulować.
Mhm.
No i czuję to, że jak wychodzę od ciebie, no to już te pierwsze dni są super, czuję się rozluźniony, no i potem tak stopniowo, stopniowo w ciągu tego tygodnia
Mhm.
yy, to tak narasta, nie? Do, do następnej wizyty, także no, jest to odczuwalne.
No. Jasne. I teraz robisz tak, że jednocześnie przyciągasz gumę, a tą rękę podnosisz do góry. I tak, stań sobie troszeczkę szerzej, odrobinkę szerzej.
Okej.
Brzuch, na, brzuch masz mieć napięty, nie?
Mhm.
Stabilny. I przyciągasz gumę, rękę podnosisz do góry.
Mhm. Dobra.
No, to dalej. Dokładnie. Mhm. Starasz się przyciągać, zginając łokieć. Mhm. Dokładnie. Ręka nie musi iść w dół, ona może zostać, o, dokładnie tak.
Wiesz, tu synchronizacja dochodzi, to nie jest takie proste.
Tak jest. Trzy. I jedziesz. dziesięć powtórzeń. Hmm. Czyli teraz doszedł jeszcze komponent taki, że masz asymetrię obciążenia kończyny dolnej, nie?
Mhm. No.
Większy ciężar na lewej nodze, więc siła ścinająca na odcinek lędźwiowy.
Okej.
<clears throat> No bo problemu ci to nie sprawia, nie?
Nie.
Za małe obciążenie.
Się muszę skupić, żeby robić to, co trzeba.
No.
<laughs> To jest jedyny.
Tak, pamiętaj, że nogi mają być aktywne, czyli wiesz, nie zareglowane, przeprostowane, tylko aktywne, tak.
Mhm, mhm. Tylko delikatnie puszczam.
I brzuch napięty, nie?
Mhm.
Plecy stabilizujesz brzuchem i pośladkami, nie? Mięśnie, które yy, nie spinają ci jeszcze tego lędźwiowego, ale stabilizują go.
W tym samym czasie, w którym zacząłem kręcić na rowerze, zacząłem również chodzić coś tam na siłownię. Tutaj podobnie tak jak z kręceniem na trenażerze, no nie przyszaleję póki co z ćwiczeniami, nie jestem w stanie wykonywać wszystkich, no i nie jestem w stanie też robić ich na nie wiadomo jakim ciężarze, ponieważ po pierwsze nie mogę obciążać kręgosłupa w osi wzdłużnej, czyli nie mogę go ani bardzo mocno kompresować, ani mocno rozciągać. Nie mogę więc robić rzeczy typu martwe ciągi, nie mogę robić przysiadów, ani nie mogę dźwigać, nawet trzymać w rękach bardzo ciężkich rzeczy, powiedzmy tam cięższych niż te dziesięć czy piętnaście kilo. W związku z tym właśnie nie mogę też na przykład zwisać na drążku, czy tym bardziej się podciągać. Mogę robić za to wiele innych ćwiczeń, powiedzmy klatkę, plecy, czyli wypychać coś przed siebie, ściągać to. Mogę ćwiczyć oczywiście łydki, mogę ćwiczyć nogi, tutaj oczywiście też bez przesady z obciążeniami i wszystko to, co robię, robię na dosyć niewielkich ciężarach, za to staram się nadrabiać ilością powtórzeń. Większość ćwiczeń wykonuję w seriach po między piętnaście a dwadzieścia razy, niektóre nawet więcej, tak żeby mimo tego dosyć lekkiego obciążenia po prostu no, zmęczyć swoje mięśnie i właśnie tutaj staram się obciążenie nadganiać, nadrabiać ilością powtórzeń w każdej serii, do tego jakieś tam ćwiczenia na przedramię, na ścisk, coś tam na biceps, no i tak staram się zapełnić ten właśnie okres, kiedy jeszcze nie mogę ćwiczyć w pełni, tak jakby to było normalnie, w normalnych warunkach, ale jednak coś tam już mogę robić, więc staram się to wykorzystać na maksa. Także wszystko zmierza sobie powolutku w dobrą stronę, zarówno u mnie, jak i w samym Stroniu Śląskim. Zobaczcie, ponieważ minęły no już dwa miesiące od powodzi, a tak dalej wygląda parking pod Biedronką. Może, o, teraz było, było pod światło.
Dwa miesiące, ale wciąż tutaj generalnie jest parking maszyn wojskowych i dużo ciekawych sprzętów można zobaczyć, chociaż teraz i tak nie stoi ich dużo, bo chyba są w pracy, ale tak generalnie no to, to takich ładowarek tu nieraz potrafi stać dziesięć koło siebie identycznych. A stopień zaawansowania prac najlepiej oddaje również to, jak wygląda samochód. Generalnie kiedy jest sucho, nie ma problemu, nic się nie brudzi, ale wystarczy, że zaczyna padać deszcz i zobaczcie, to jest jednokrotne przejechanie przez Stronie Śląskie w jedną stronę. On był jeszcze wczoraj czysty. Raz wystarczy przejechać i niestety tak to wygląda. No ale na szczęście tylko kiedy pada, bo jak jest sucho i te wszystkie e, gruntowe odcinki są twarde i ubite, to tak się nie dzieje. No ale cóż, takie uroki póki co mieszkania w Stroniu Śląskim. No i teraz co dalej? Za nieco ponad tydzień, czyli dokładnie sześć tygodni po operacji jestem umówiony na kontrolę. Kontrola polega na tym, że trzeba sobie zrobić tomografię komputerową, no i lekarze muszą ocenić, czy ładnie mi się to wszystko w plecach tam pozrastało. Jeżeli wszystko rzeczywiście będzie ok, no to będę się umawiał na zabieg wyciągnięcia z pleców tego wszystkiego, co mi tam te pięć tygodni temu założono, czyli śrubki, pręty i tak dalej. No i potem musi znowu minąć troszeczkę czasu, żeby te dziury po tym wszystkim się również zalały kością, zrosły, aczkolwiek ten proces powinien być już zdecydowanie szybszy niż zrastanie się kości, które miało miejsce teraz, bo teraz już nie będą się musiały znowu zrosnąć poszczególne elementy, które zostały przerwane, tylko po prostu gdzieś tam te ubytki po śrubach będą się musiały zagoić, więc powinno to w miarę sprawnie pójść. Trzymajcie za to kciuki. No i oczywiście jak będą jakieś update'y, jak się znowu coś ruszy, pozmienia, pójdzie do przodu, to dam wam znać w jakimś tam kolejnym materiale. Jeżeli ktoś chce być jak najbardziej na bieżąco, to polecam obserwowanie mnie na Instagramie czy też Facebooku, tam na story jest to wszystko najbardziej na czasie, a z racji tego, że już nadchodzi grudzień, zaczynają się tematy wybierania, szukania, rozmyślania nad prezentami dla wszystkich, to przypominam, że kody rabatowe do różnych moich sponsorów, do sklepów internetowych macie w opisie tego filmu także, a nuż tam znajdziecie coś fajnego dla siebie lub dla waszych bliskich. Dzięki wielkie wszystkim za oglądanie. Serdecznie pozdrawiam moich patronów wspierających mnie na Patronite. No i widzimy się w następnym filmie. Cześć!